Gość Radia Zachód.
Dzień dobry, a gościem Polskiego Radia Zachód w studio w Gorzowie jest pani Małgorzata Gośniowska-Kola, radna województwa lubuskiego, Klub Prawa i Sprawiedliwości, przewodnicząca tego klubu i zastępca dyrektora generalnego K O F R. Kłaniam się.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Pytanie o to, co pani radna bądź co bądź ze Wschowy robi na północy województwa, w Gorzowie.
No jest mi bardzo miło, że mogę być dzisiaj w Gorzowie, co prawda mocno zaśnieżonym, ale jak zawsze myślę, że rzeczą taką oczywistą jest to, że no jestem aktywna, tak? I dzisiaj mamy taki dzień, kiedy do Gorzowa, ale także i później do Zielonej Góry przyjadą osoby, one już są właściwie w tej chwili i one już pracują, które są także zaproszone z racji tej swojej aktywności na taką konferencję Aktywne Kobiety. A w Gorzowie dzisiaj będzie pani wiceminister rolnictwa, pani Anna Gembicka. Ona z racji nadzoru ministra rolnictwa będzie odwiedzała Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, ale także szkołę rolniczą, która jest w pieczy właśnie Ministerstwa Rolnictwa. Będzie także pani europoseł, pani minister, pani Elżbieta Rafalska, więc tych kobiet będzie aż sześć, więc nie wiem, czy już teraz o tych szczegółach.
O tej, o tej aktywności tak, to może już za chwilę, ale korzystając z okazji, że jesteśmy na tym telemoście Zielona Góra, Gorzów, Gorzów, Zielona Góra, a pani jest w Gorzowie, to zapytam o sprawę kardiochirurgii gorzowskiej, dlatego że jest to temat, który ostatnio polityków bardzo mocno rozpala.
Tak.
Pytanie oczywiście, jak bardzo istotna w tej sprawie jest polityka. Wiele na to wskazuje, dlatego że Narodowy Fundusz Zdrowia ze swoimi wskaźnikami, także konsultanci wskazują, że ten pomysł, który pojawił się wśród polityków Platformy, by otwierać ten oddział w Gorzowie, nie jest racjonalny. Tymczasem jest tego rodzaju parcie. Jak to pani skomentuje?
No cóż, ja uważam, że polityka powinna służyć przede wszystkim ludziom i dobra polityka ma na celu właśnie takie dobre działania w tym kierunku. Jeżeli chodzi o kardiochirurgię, to wydaje mi się jednak, że wszyscy, bez względu na opcję polityczną, chcielibyśmy, żeby taka kardiochirurgia była. Chodzi tylko o to, czy jest możliwe, aby warunki, które są niezbędne do tego, są spełniane, czy mogą być spełniane. Ja po ostatniej sesji sejmiku, która się była, odbyła w Gorzowie Wielkopolskim na Akademii Wychowania Fizycznego, no, czułam ogromny niesmak i, że tak powiem, do dzisiaj bardzo źle wspominam tą sesję sejmiku, dlatego że nie wybrzmiewają żadne sensowne argumenty, które by powodowały, że jesteśmy przekonani, że to jest ten moment, że to jest już potrzebne. Cała ta otoczka, którą no, preparuje pani marszałek czy politycy właśnie z tej opcji Platformy Obywatelskiej, no powodują, że każde działania są podszyte jakimś jednak cynizmem, niewiarygodnością, brakiem takiej spójnej informacji co do tego, że robimy to, dlatego że spełniamy takie warunki.
A może dzieje się tak ze względu na to, że w Lubuskiej Służbie Zdrowia jest bardzo wielu przedstawicieli Platformy Obywatelskiej, także radnych województwa.
Tak nie jest.
No sam gorzowski szpital jest tego najlepszym dowodem, bo i prezes szpitala, i wiceprezes szpitala, i, i, i jeszcze jeden z radnych, to są prominentni działacze Platformy, więc ta służba zdrowia wydaje się być zakładnikiem tej sytuacji politycznej.
No tak, liczba tych osób, o której pan wspomina, jest rzeczywiście zadziwiająca, że, że tylu.
O regionie nie wspominając, bo tych jednostek służby zdrowia jest oczywiście więcej.
No tak, ja kiedyś już mówiłam o tym złośliwie niestety, że mamy taką specjalizację radnych co do służby zdrowia w województwie lubuskim, dlatego że no, to są wybitni, widać, specjaliści, którzy się no, w, w tych szpitalach, w jednostkach podległych Urzędowi Marszałkow- Marszałkowskiemu odnajdują. Ale to oczywiście na, na marginesie. No nie, ja jednak mówię, że traktujemy te sprawy poważnie, ale dyskusja, która się wokół tej kardiochirurgii toczy, jest no, bardzo zła i ona jest niewiarygodna, ona jest na niewłaściwych przesłankach przekazywana i to jest taki spór polityczny, który wydaje mi się, że jest toksyczny.
Pani Przewodnicząca, pytanie o pana przewodniczącego, ale sejmiku Wacława Maciuszonka. Pojawił się wniosek o odwołanie przewodniczącego z jego funkcji. To jest wniosek klubu Samorządowe Lubuskie. Proszę powiedzieć, czy Prawo i Sprawiedliwość poprze ten wniosek? Jeśli tak, to jakie zarzuty są w państwa ocenie najważniejsze, które by no, powodowały, że trzeba podjąć taką, a nie inną decyzję?
Ten wniosek jest zasadny, dlatego że pan przewodniczący no, nie spełnia swojej roli, tak? On z oczywistych też względów dla mnie jednak nie radzi sobie z prowadzeniem obrad sejmiku, nie zwołuje sesji, które są obowiązkiem zwołania na podstawie przepisów. Rozumiem, że ma jakieś opinie prawne, tak przynajmniej mówi, ale ich nie wyjaśnia. Tak, my uważamy, że taki przewodniczący nie powinien, nie powinien pełnić takiej funkcji, dlatego że ona jest no, po prostu źle spełniana w tej chwili. My taki wniosek już podpisaliśmy. No i myślę, że to jest kwestia czasu, kiedy będziemy nad tym dyskutować, bo to jest funkcja no, bardzo ważna, a głosy wszystkich radnych, bez względu na to, czy to jest opcja Prawa i Sprawiedliwości, czy Samorządowe Lubuskie, czy innych radzi, powinna być tak samo szanowana. Więc tutaj te zasady są i były łamane wielokrotnie i myślę, że z tego powodu wniosek o odwołanie jest słuszny i będziemy go popierać.
Będziecie go państwo popierać. Pytanie o, oczywiście o oczekiwania dotyczące tego głosowania, bo gdyby miało dojść do odwołania, no to trzeba by było znaleźć również no, polityków w koalicji rządzącej regionem, bo no, arytmetyka sejmikowa jest jaka jest.
Arytmetyka jest taka, jaka jest, tylko, no, szanowni państwo, my nie możemy się poddawać tylko dlatego, że jest arytmetyka i większość w tej chwili, która jest no, złożona ze wszystkich, tak, przeciwko PiSowi, tak bym powiedziała, radnych, no, powoduje, że prace sejmiku są w fatalnym, opłakanym stanie. Dyskusje na temat budżetu, na temat najważniejszych spraw są pomijane, a są wrzucane no, tak zwane właśnie wrzutki, chociażby na ostatnim posiedzeniu sesji, kiedy marszałek nie ma żadnych uprawnień, ani sejmik do tego, żeby odwoływać wojewodę, no to takie właśnie apele się stosuje. To jest nagminne. Uważam, że wobec tego nie skupiamy się na tych sprawach najważniejszych, takich, które mają służyć rozwojowi tego województwa. Nie skupiamy się na sprawach, co do których zostaliśmy powołani. Chcemy wyrażać swoje opinie na temat, na tematy merytoryczne, potrzebne w tym województwie, no, a skupiamy się na takim bałaganie, który jest celowo wywoływany przez panią marszałek i przez zarząd i przez pana przewodniczącego. No i to po prostu jest destrukcyjne.
To teraz pytanie o konferencję, która dziś na Uniwersytecie Zielonogórskim, o której rozmawialiśmy na początku, ale zacznę w ten sposób. Czy łatwo być kobietą politykiem? Czy, czy ta sytuacja, w której kobieta decyduje się na aktywność społeczną i akurat, akurat na przykład w pani przypadku także polityczną, to jest, to jest wyzwanie, to jest coś szczególnego? Jak pani ocenia?
Tak, to jest wyzwanie. Myślę, że to w ogóle polityka jest no, takim trudnym obszarem. No, chociażby na podstawie tych moich doświadczeń też sejmikowych mam co do tego pewność. To jest wyzwanie, ale myślę, że też taką, no, <laughs> taką normą, takim genem, który kobiety posiadają, to jest to, że, że się nie poddają. Tak? Że wtedy, kiedy mamy do osiągnięcia jakieś cele założone, to my się skupiamy na tym, żeby jednak do tego dojść. I to jeszcze w taki sposób, no myślę, z troską, z rozwagą, z takim właściwym podejściem do całokształtu tych oczekiwań, które są wokół nas wszędzie. Więc to oczywiście jest wyzwanie, ale chociażby dzisiejsze osoby, które będą brały udział w tej konferencji, potwierdzają to, że na tym polu są sukcesy. Mamy dzisiaj prawo powiedzieć, że pani europoseł, pani minister Elżbieta Rafalska jest znana przecież w Polsce ze swoich osiągnięć. Ja też chcę powiedzieć, że to dzisiejsze spotkanie także z osobami, które do nas przyjadą, z liderkami z województwa lubuskiego, to, to są kobiety, które potwierdzają, że to jest wzór pracowitości, jeżeli chodzi o panią europoseł, ale powiem także o tych innych osobach, także niezwykle zasłużonych z niezwykłymi sukcesami, bo będzie przecież z młodszego pokolenia pani minister Anna Gembicka, Ministerstwo Rolnictwa, będzie pani prezes Halina Szymańska, prezes Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, pani poseł Elżbieta Płonka, lekarz medycyny, jednocześnie osoba, która udziela się, nie tylko pracuje jako lekarz, wiemy, że jest posłem kilku kadencji, była senatorem, ale także udziela się w, stowarzy- w stowarzyszeniach, w hospicjum, więc to pokazuje, że kobiety osiągają no, bardzo y, puchary, tak bym powiedziała, tak, <laughs> tak.
Mhm. Mhm, tak jest. Pani, pani przewodnicząca, czy, bo to wszystko także w kontekście zbliżającego się Dnia Kobiet już ósmego marca, ta aktywność kobiet dziś będzie omawiana podczas konferencji. Czy w pani ocenie kobiety trzeba jakoś specjalnie wspierać w tej aktywności społecznej czy, czy politycznej? Czy panie, które już wejdą na pewien poziom, radzą sobie same i, i, i tutaj kwestia płci nie ma większego znaczenia?
Kobiety pewnie, powiem te, które znam i osiągają takie sukcesy, one sobie doskonale radzą, ale myślę, że to dzisiejsze spotkanie jest skierowane do tych kobiet, które do nas przyjadą z województwa lubuskiego. Ja chcę powiedzieć, że właśnie w związku z tym, że obszarowo w tej chwili zajmuję się obszarem rolnictwa i będzie tutaj będą osoby właśnie, które także w tym obszarze pracują, to kierujemy to, to, to spotkanie, ten głos do osób, które są liderkami w swoich środowiskach, z terenów y, wiejskich, ale nie tylko oczywiście, z małych miasteczek, większych, także i z tych dużych, ale ten główny cel to jest jednak są te obszary y,
Czy chodzi o być może o inspirację, o inspirowanie tych osób?
Tak, ale też myślę o to, żeby je wspierać, żebyśmy się wzajemnie wspierały.
Mhm.
Zawsze człowiek, myślę, na różnych etapach swojego życia potrzebuje w danym momencie jakiegoś wsparcia. Ja chcę powiedzieć właśnie, że kobiety mają w sobie taką, taki identyfikator, takiej potrzeby wspierania się wzajemnie. I one to po prostu robią. Nie potrzebują nawet żadnych apeli, żadnych listów, żadnych takich zwoływanych kongresów.
Specjalnych okoliczności, tak jest. Mhm.
Tak, one po prostu to robią. Takie jesteśmy. Mają kobiety moc.
I o tym będzie ta konferencja dziś na Uniwersytecie Zielonogórskim. O aktywności kobiet. Pani Małgorzata Gośniowska-Kola, radna województwa, Klub Prawa i Sprawiedliwości. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod dwadzieścia cztery kropka p l.